Siema widzowie, z tej strony loixssi i dzisiaj zagramy sobie w Pull a Sword Simulator, ponieważ to ma bardzo duże wyniki i chciałbym to zagrać, zobaczyć, jak w ogóle się w to gra, bo bardzo to jest popularna gra. Dzisiaj mój plan to jest zdobyć chyba tak drugą krainę bądź pięć rebirthów. A więc zaczynamy. Już trochę sobie przed nagraniem grałem, zdobyłem tysiąc dwieście siły, więc chyba możemy otworzyć, znaczy otworzyć, wyciągnąć drugi miecz, spróbujmy. Bez autoklikera na razie próbuję. Nawet bez autoklikera nam idzie. Sorry trochę za mój głos, ale trochę chory jestem. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Mm, tutaj mamy jakieś kliki, dobra. Ubierzmy sobie taki klik. Mamy dwadzieścia dwa pucharki. Tutaj za dwadzieścia pięć jest jakieś jajko, więc uzbierajmy sobie, bo tutaj już pisałem kod i mm, zdobyłem takiego peta. Tutaj jeden i pół. Więc yy, no. Więc wyfarmy sobie do dwudziestu pięciu winów na autoklikerze albo auto, nie, autofight to sobie zaraz włączę. Na medium. Odpalę sobie przy okazji autoklikera, będzie szybciej. Farmimy może do pięćdziesięciu winów, żeby od razu mieć dwa pety. Tu, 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 tu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Widać, że już tutaj mam pięć giftów. Może jak uzbieram te pięćdziesiąt winów, to sobie je odbiorę. Jest dwa razy event na siłę i dwa razy event na pucharki, więc na pewno z niego skorzystamy. Dobra. Mamy już pięćdziesiąt winów, więc najpierw odbierzmy sobie wszystkie tutaj gifty, to są tylko... O, to się załadowały. Mamy jakiegoś peta boku. Zobaczymy, ile on w ogóle daje. I mamy nowego klika, odbiorę sobie. On daje razy trzy i pół, więc jest bardzo mocny. Idziemy otworzyć dwa jajka. Jedno. Rare. Drugie.
Come on, niestety. Yy, ubierzmy sobie je Equip Best. I mamy teraz takie pety. Nawet, na za, yy, nawet jeden z tych gwiazdka ma dwa trzydzieści pięć. Chyba, tak? Tak, dwa trzydzieści pięć. Tu jest jakieś eventowe jajko za dwadzieścia pięć minut gry, albo dwadzieścia trzy, bo jest zbugowane. Na pewno sobie je odbierzemy. Tu jest jakieś kręcenie, to też odbierzemy. Tu jest jakiś pak, też sobie odbierzemy za jakiś czas, chyba że aż pół godziny nie będę grał. Więc na razie to bym w sumie w farmie do drugiego miecza siedem i pół tysiąca. To niedużo. Uda nam się. Jakiś sword. A to są te miecze. Nowy klik. Farmę sobie do, no tak może do dziesięciu tysięcy. Albo nie. Powinno sześć i pół kafla wystarczyć, żeby to pokonać, ten miecz, znaczy wyciągnąć. Będę się trochę mylić, bo dużo grałem w Arm Wrestling Simulator i teraz mi się myli pokonać, wyciągnąć, więc czasami będę mówił na wyciągnąć, pokonać. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Mm, tutaj mam taki miecz, jest jakiś daily, a już odebrałem. I teraz farmimy po pięćdziesiąt aż. I pięćdziesiąt winów za to dostałem. To bym wyfarmił tak na autofighcie do tak tysiąca winów, coś takiego. Więc widzimy się, jak będę miał, z, nie wiem, właśnie z tysiąc może winów. Dobra, jeszcze do tysiąca nie dofarmiliśmy, ale mamy już pięćset winów, przez co bym zrobił rebirthy, bo widzę, że tu są bardzo opłacalne, bo dają aż dziesięć procent za jednego rebirtha. Więc poróbmy sobie trochę tych rebirthów. Mamy cztery rebirthy, czyli w sumie jeszcze jeden rebirth i nasz cel jest spełniony. Odbierzmy sobie